Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom trzeci. Czyta Michał Kurka. 23 Czerwca. Naśladowanie Pana. Lekcjo. Bracia, spoglądajmy na dobrego pasterza, który dla zbawienia swych owiec wycierpiał mękę krzyżową. Owce pana poszły za nim w ucisku i prześladowaniu, w upokorzeniu i głodzie, w chorobie i doświadczeniu, i we wszystkich innych trudnościach, i w zamian za to otrzymały od Pana życie wieczne. Stąd wstyd dla nas, sług Bożych, że święci dokonywali wielkich dzieł, a my chcemy otrzymać chwałę i cześć opowiadając o nich. Święty Franciszek Napomnienia. Meditacjo. Kolejne szóste już napomnienie przedstawia nam jeden z najważniejszych wymiarów duchowości świętego Franciszka, jakim jest naśladowanie Chrystusa. Napomnienie to rozpoczyna się od wezwania biedaczyny: Bracia, spoglądajmy. Adresatami tego napomnienia są wszyscy, bez wyjątku bracia. Biedaczyna nie dzieli ich tutaj na kapłanów czy laików przełożonych czy podwładnych piśmiennych czy niepiśmiennych każdy z braci jest wezwany do spoglądania na dobrego pasterza. By za kimś móc iść, trzeba go najpierw widzieć i słyszeć. Trudno mówić o podążaniu za Chrystusem, jeśli nie ma się go na stale przed oczami swymi. Dlatego słowo Świętego Franciszka Spoglądajmy jest kluczowym terminem w jego duchowości. Nieprzypadkowo słowo Spoglądajmy stało się także ulubionym dla Świętej Klary. To ona, idąc za Świętym Franciszkiem, kazała swym siostrom zawsze i wszędzie wpatrywać się w Chrystusa i kontemplować go. Chrystus jest tutaj dobrym pasterzem. Który dla zbawienia swych owiec wycierpiał mękę krzyżową. Dobry pasterz daje życie za swoje owce. Jego miłość to nie słowa czy zapewnienia, ale ofiarowane przez cierpienie swoje życie. Biedaczyna bardzo pragnął, aby bracia mieli nieustannie przed swymi oczyma postać Chrystusa, który ofiaruje swoje życie za tych, do których został posłany przez Ojca. Bowiem, bracia. Są niejako kontynuatorami tej samej misji, jaką miał Jezus, są wezwani do tego, aby głosić światu dobrą nowinę i darować swoje życie za tych, do których są posłani. By móc wypełnić ten cel, nie mogą nigdy odwrócić swoich oczu od Chrystusa. To On ma być odpowiedzią na każdy ich problem czy pytanie. To Jezus ma być ich mocą i nieustannym natchnieniem. Kolejne zdanie napomnienia ma nieco charakter autobiograficzny. Biedaczyna opisuje tutaj drogę owiec za barankiem, które poszły za nim w ucisku i prześladowaniu, w upokorzeniu i głodzie, w chorobie i doświadczeniu i we wszystkich innych trudnościach. Gdy spojrzymy na życie świętego Franciszka, bardzo szybko odkryjemy, że jego droga za barankiem była właśnie taka, jak pisze: ucisk i prześladowanie choćby ze strony ojca i tych wszystkich, którzy nie rozumieli i nie akceptowali jego wyboru. Upokorzenie i głód, gdy wrócił do Asyżu, aby żyć z jałmużny i zbierać kamienie na odbudowywanie okolicznych kościółków. W chorobie, gdy cierpiał niewypowiedziane męki związane ze stygmatami czy chorobą oczu. I doświadczeniu, gdy musiał się zmierzyć z pierwszym kryzysem w zakonie. Wszystkie te trudności biedaczyna podejmował, wpatrując się w Chrystusa, bardzo szybko odkrył, że od tych wszystkich trudów, które były niewątpliwie przykre i uciążliwe, nie ma co uciekać, ale że muszą one stać się drogą do naśladowania Chrystusa. Taką właśnie postawą dał nam przykład, że kwestia wpatrywania się w Jezusa nie jest uciekaniem w bierność czy kwietyzm. Jest to kontemplowanie Jezusa w drodze, która okazuje się nieraz tak bardzo trudna i pełna cierpienia. Ostatnie zdanie szóstego napomnienia. Ma charakter przestrogi. Święty Franciszek pisze, że powinniśmy się wstydzić tego, że święci dokonywali wielkich dzieł, a my chcemy otrzymać chwałę i cześć, opowiadając o nich. Ta myśl Świętego Franciszka jest dopełnieniem poprzedniego, piątego napomnienia. Jeśli mamy się z czego chlubić, to tylko z tego, że podążamy w trudach i cierpieniu za Chrystusem, jest czymś bardzo próżnym, jeśli chcielibyśmy się szczycić opowiadaniami o świętości innych. Większą chwałę oddamy świętym nie opowiadaniem o nich, ale naśladowaniem ich na wzór Chrystusa. Oracjo. Jezu, dobry pasterzu, dziękujemy Ci, że nie cofnąłeś się przed żadnym cierpieniem, aby doprowadzić nas, swe owce, do życia wiecznego. Dziękujemy Ci za przykład świętego Franciszka, który, wpatrując się w Ciebie, nie cofnął się przed żadną trudnością, cierpieniem czy prześladowaniem. Udziel i nam postawy kontemplowania ciebie, tak abyśmy potrafili iść za tobą bez względu na cenę, jaką przyjdzie nam za to zapłacić.